Pan Leon ma prosty ośmiozaworowy silnik 1.6. Kosztuje 16 tysięcy złotych. Jeśli Klaudii się spodoba, będziemy negocjować. Wracamy do klasy kompaktów. Co ty na to?
No, z tego się cieszę, bo jest troszeczkę większy.
Mhm. Te.
Wygląda z zewnątrz bardzo ładnie.
Wracamy też do roku 2008 z tym samochodem, no bo znowu auto większe, bardziej dostatnie, bardziej pojemne, przestrzenne, prawda? I do przebiegu rzędu 150 tysięcy kilometrów, bo tyle ma ten samochód.
Mhm. No i też w naszym budżecie chyba ten już.
Co ważne, tak jest, to jest 16 tysięcy złotych, prawda, wyjściowo, także mamy lekki luz.
Mhm.
No, na tym polega ten program trochę, żeby mieć trochę tego, trochę tego, wiesz, i to ty się będziesz bić z myślami teraz, czy coś większego i starszego, czy coś nowszego, droższego, albo nawet wykraczającego poza budżet, czy się napinać, czy się nie napinać.
Oczywiście. <laughs> Mhm.
Naprawdę, jeżeli chodzi o zawieszenie, jeżeli chodzi o układ jezdny, bardzo dobrze prowadzący się samochód, fajny układ kierowniczy, chociaż my mamy wersję silnikową nie demona prędkości, a nieśmiertelne 1.6, 102 konie.
Mhm. To przy Seatach jest na plus, tak?
Przy Seatach jest, przy całej grupie Volkswagena ten silnik uznawany jest za jeden z najmniej kłopotliwych w ogóle.
Dobra, okej.
Nie ma jakichś wielkich wad, poza tym, że trzeba rozrząd robić co 60-80 tysięcy i tutaj ten rozrząd też będzie do zrobienia.
Mhm. Mhm.
Cena wymiany tego rozrządu to jest dosłownie kilka stówek, 600, 700, może 800 zł z robocizną i z częściami, poza autoryzowaną stacją. W sumie podobnie to wyjdzie jak w Fordzie, bo no jeżeli robisz to w ASO, musisz liczyć 1500, 2000, a jeżeli robisz gdzieś na zamiennikach, nie najgorszych, tylko takich w miarę zalecanych.
Mhm. Okej, czyli to nie jest jakiś duży wydatek.
Nie. To jedna z najbardziej poszukiwanych wersji silnikowych i sądząc po przebiegach niektórych egzemplarzy, chyba słusznie. Najtańsze Leony z ponad 300 tysiącami kilometrów na blacie kosztują 11-12 tysięcy złotych. Te najbardziej zadbane zwykle ponad 20. Mówimy o autach z 2008 roku. Tak więc nasz za 16 to rozsądna propozycja.
Dużo miejsca przy wsiadaniu, jakoś tak miałam wrażenie tutaj.
Mhm.
Tu ma prostą kierownicę, ale też widzę, że nie ma żadnych przełączników radia, nie radia, takich rzeczy.
Nie.
Raczej jest to wszystko tutaj na tej tablicy.
On wygląda bardzo minimalistycznie.
Mhm.
Co ważne, w wyposażeniu to, co powinno być, to jest, czyli jest klimatyzacja. No nie ma sterowania z kierownicy, ale są przednie szyby elektryczne, lusterka elektryczne i tyle.
Mhm. Okej.
Stanem egzemplarza się znowu trzeba napawać.
Przestronny. Tak, zdecydowanie, tak, zdecydowanie trzeba się zachwycać.
I zachwycać, nie?
Jak na 2008 rocznik bardzo ładnie zadbany, kierownica jest nie poobcierana, nie powycierana.
Mhm.
Tak naprawdę tutaj też nie widzę, żeby jakieś elementy były jakoś mocniej używane.
Z aut, które dziś oglądamy, Leon jest największy, ale nie najcięższy. Jak na kompakt waży niewiele, 1200 kg. Silnik może nie jest demonem prędkości, ale w realnym użytkowaniu wypada lepiej, niż sugerowałyby dane katalogowe. Dlaczego ta jednostka jest tak pożądana? Po pierwsze, jest bezawaryjna. Spójrzcie na ten nalot z kurzu. Po drugie, świetnie współpracuje z gazem, czyniąc ten wóz super tanim w eksploatacji. Niby auto zbudowane z klocków Volkswagena, ale hiszpańska marka dodała mu swojego sznytu. Zawias i układ kierowniczy są bardziej sztywne niż w kuzynie Golfie. Leon dostał od NCAP tylko 4 gwiazdki. Znów poszło o te nieszczęsne naklejki informujące o wyłączeniu poduszek przedniego fotela. W zderzeniach wypadł ok, a w kategorii ochrony dzieci nawet bardzo dobrze. W kabinie Leona nie znajdziemy luksusu. Plastiki są twarde, ale jak widać dzielnie broniły się przed zniszczeniem przez, jakby nie patrzeć, 13 lat.